Witajcie moi drodzy na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy taką małą bitwę pomiędzy ekspres losami za 2 zł. Mam tak 5 razy szybka kasa, 5 razy szybka piłka, no i 5 razy pełna skarbonka. Zobaczymy, który z tych losów wygra tą bitwę. Każdy los 10 zł, wkład 30 zł. No i do tego dokupiłem zdrapki za łączną kwotę 14 zł. Ostatni raz owocowa ósemka, albo owocowy pustak, owocowy szajs, jak to mówię. Ostatni raz na moim kanale, jak tutaj nic nie będzie. Plaster miodu ze starszej jeszcze mam Lucky 7. No i miętowa kasa. Wkład 14 zł na zdrapki, 30 na losy, 44 zł. Zacznijmy może od losów, tak chyba będzie łatwiej. Wpierw losy, zrobimy sobie bitwę. Możecie postawić w komentarzach, zostawić w komentarzach, za którymi losami jesteście bardziej, jak myślicie, który los wygra. O, zobaczymy. Idziemy może od pełnej skarbonki. Mam tutaj pisak. Będę starał się tutaj nic nie pominąć, bo ostatnio ktoś mi napisał, że chyba po pijaku <laughs> tutaj nagrywałem film z losami, że tam się pomyliłem. No, niestety są osoby, które lubią, jak ktoś się myli i potem, wiecie, takie komentarze głupie pisać. Pozdrawiam tą osobę zresztą. Jestem trzeźwy, mogę wam powiedzieć, że jestem trzeźwy, no szkoda. Nie mam alkomatu przy sobie, no ale musicie mi uwierzyć, jestem trzeźwy. Pełna skarbonka, szukamy wygrywającej liczby 9. Czy mamy dziewiątkę? Nie. 19. Nie ma. Same boki. 25, też bok 26, patrzcie, główna była. No i 23 nie ma, czyli ten los jest pusty. To co, idziemy, szybka kasa. Karty nie ma. Tutaj moneta jest, korona jest, gwiazda jest i diament jest, ale to niestety nam nie tworzy linii, a musi się tu linia utworzyć, żeby coś wpadło, czyli jest pusto też. No to najnowszy losik za 2 zł, szybka piłka. Szukamy tych wygrywających symboli wśród tutaj twoich symboli. No i co najmniej 6 musi być, żeby była wygrana. Szukamy worka. Worek jest 2 razy.
Teraz puchar jest dwa razy z tego co widzę i murawa też jest dwa razy, czyli mamy wygrane. 6 symboli mamy, ale fajnie. Czyli w formie jest na razie ta szybka piłka, 6 symboli, 2 złote. No i super, coś już jest. Kolejna skarbonka, 28 nie widzę, ósemki nie, 23 też nie i 15 no też nie ma. Nie ma. A to szybko będzie, szybki dosyć odcinek. Kolejna szybka piłka, szukamy piłki. Jest jedna. Worek. Tutaj, tutaj. No i taka sztabka złota. Czyli mamy 5 symboli, więcej. Chociaż nie, tutaj jest, patrzcie, jest piłka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć symboli. Czyli mamy znowu zwrocik. No i fajnie. Trofeum nie było. Nie było trofeum. A jeszcze tak sobie sprawdzę na szybko. Tak jest, mamy kolejny zwrocik. Fajnie w tym losie. To co? Szybka kasa teraz. Podkowy nie ma. Dolarek jest. Takiego dolarka nie ma. Karty są. Gwiazda jest. Co? Gwiazda? Zgadza się. 20 zł na tym losie. Wow. Pierwszy raz mam chyba taką wygraną tutaj. Wygrana czwartego stopnia 20 zł. Pięknie. No, na losy było 30 zł, więc już jest blisko zwrotu. A jeszcze tyle przed nami losów. Wow. Kolejna świnka. 17 nie ma. 29 nie ma. 18 nie ma. I 22, patrzcie, jest 4 złote. Mamy 4 złote. Pięknie. Wow. Mamy po 3, dobra. A to teraz sobie weźmiemy szybką kasę. Serce jest. Tutaj ten dolarek jest. Diament jest. 7 nie ma. Kostek nie ma. Czyli ten los jest już pusty. Ale blisko było znowu 20 zł.
Dobra. Teraz szybka piłka. Gol. No powtarza nam się dwa razy. Gol dwa razy. Koszulka raz. No i te pieniążki z tego co widzę dwa razy, czyli powtórzyło nam się 5 razy, czyli ten los jest pusty. A to weźmiemy sobie szybką kasę znowu. Podkowa, dolarka nie ma, diament jest, sakwa jest, kończyna jest, no ale to nam linii nie daje. Kolejna skarbonka, 12 nie ma, 15 nie ma, 26 nie ma i 25 nie ma. Czyli tu jest pusto. O więcej pustaków chyba będzie niż wygranych, no ale na razie nie jest źle. Powiem szczerze. Dobra, szybka piłka. Koszulki mamy tutaj dwie. Buty mamy tutaj i tutaj. Wiecie, jak się nagrywa, to faktycznie no można pomylić, tak? No ale niektórzy stwierdzili, że ja po pijaku <laughs> tutaj nagrywałem. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć z tego co widzę. Jeszcze sprawdzę dla pewności. No ale wszystko jest. Czyli tutaj jest pusto. Co teraz sobie zrobimy? A to szybką kasę. Karty są, świnka jest, kończyna jest, serce jest, dolarka nie było. Czyli ten los jest pusty. A to sobie weźmiemy szybką piłkę kolejną. Sztabka złota jest. Gol dwa razy jest. No i piłka chyba też dwa razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Więcej nie widzę. Jeszcze sprawdzę. Jeszcze tak sobie tutaj sprawdzę. No nie widzę, czyli ten los też jest już pusty. Została nam ostatnia świnka. Macie tutaj datę, wcześniej oczywiście nagrywam. Można też zobaczyć godzinę, że to nie jest jakoś ustawiane. 8, o, mamy ósemkę. Fajnie. 13, nie ma. 22, nie ma. 1, 1 jest. Ale fajnie, 4 złote mamy na tej skarbonce.
No to chyba jestem na plusie. Czekajcie. Mamy tak, 4 zł w śwince. Tu 4 zł w śwince to jest 8. Szybka kasa, przepraszam, 20 zł. No i dwa razy mamy tutaj w szybkiej piłce po 2 zł. Czyli tutaj jest 4. Czyli trzecie miejsce zajmuje szybka piłka 4 zł. Tutaj drugie miejsce zajmuje pełna skarbonka. Mamy 4 i 2 to jest, i 4, przepraszam, to jest 8. Czyli 4 plus 8 to jest 12. Mamy plusik. No i pierwsze miejsce zajmuje w bitwie szybka kasa. Jedna, ale konkretna, 20 zł. Czyli 32 zł na 30, jeśli chodzi o losy. Pierwsze miejsce szybka kasa, drugie miejsce pełna skarbonka, no i trzecie miejsce szybka piłka. Tak to się prezentuje. Fajnie, 32 zł, 2 zł na losach, super. No i oczywiście dużo pustaków, ale tym się nie przejmujemy, jest plusik malutki na kolejne odcinki. A teraz przejdziemy sobie do zdrapek. Mam oto takie zdrapki, myślę, że dosyć fajne. Może uda się odczarować tą owocową owocowa eksplozja, owocowe 8. Czy w końcu zobaczę tą ósemkę? Zobaczymy. Mamy plaster miodu. No ciekawi mnie, czy w bonusie będzie pszczółka. No i mamy miętową kasę oraz Lucky 7. Dawno jej nie drapałem, a ona chyba już wychodzi powoli. Zobaczymy. Wkład na zdrapki 14 zł. Zaczynamy od tej Lucky 7. Mam z numerem 60. Szukamy wygrywających liczb. 29 i 25. A mamy 12, 28, 11, 30, 14, 13, 26 i 21. No tutaj nic, a w bonusie szukamy podkowy i 10 zł. Nie ma. No szkoda, pustak. Ok, to weźmiemy drugą za 2 zł miętową kasę. Numerek 69, szukamy 31 i 56. A mamy 46, 57 blisko, 33, 14, 51, 34, 18 i 12, czyli tutaj już też jest pusto, czyli te za 2 zł niestety. Puste, pechowe. Jestem ciekawy tej ósemki, więc weźmiemy sobie ósemeczkę z numerem 40. No szukamy ósemek, czarnej albo zielonej. Zielona mnoży wygraną razy 2. A mamy tak 2, 3, 1, 7, 9, 5, 4, 7, 6 i 1. No, czyli chyba nie zobaczę tutaj tej zdrapce ósemki. Szkoda. Nie ma. Bardzo pechowa ta zdrapka. I na innych kanałach też. I ostatnia na dzisiaj z numerem 9. Plaster miodu. Szukamy w danych grach trzech identycznych symboli. Mamy złoto, diament, plaster, ul, bank, kwiat, skrzynia, moneta, o, skrzynia po raz drugi, o, kończyna, plik, moneta, drzewko, podkowa, złoto, no i tutaj już nic nie będzie, kwiat, safe, diament, gwiazda, plik, też nic, gra przedostatnia, bank, drzewko, podkowa, no i gra ostatnia, gwiazda, no i safe. Zostaje tylko bonus, banan, banany. No niestety zdrapki się nie spisały, wszystkie puste. Na 44 zł wpadły wygrane w losach. No spoko, 32 zł. Uważam, że fajny wynik na pomnożenie, jak to się mówi, będzie na kolejne odcinki. Dajcie znać, czy Wam się takie odcinki podobały. I taki odcinek, czy Wam się podobał z losami i co. Zapraszam na kolejne. Trzymajcie się zdrowo, cieplutko. Hej!